Witam Państwa w piątek 24 marca ze studia Telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej. W tym wydaniu pierwszy synod diecezji gliwickiej, Biała Sobota i zlekceważony zakaz. Agnieszka Chlewicka-Bac, zapraszam na wiadomości. W sobotę 25 marca obchodzić będziemy 25. rocznicę powołania przez Ojca Świętego Świętego Jana Pawła II diecezji gliwickiej. Obchody rozpoczną się tego dnia o godzinie 10:30 uroczystą mszą świętą dziękczynną, w której będą uczestniczyć zaproszeni biskupi oraz przedstawiciele całej diecezji. Na zakończenie mszy świętej ksiądz biskup Jan Kopiec ogłosi, że zwołuje pierwszy synod diecezji gliwickiej. Synod diecezjalny stanowi grupa osób, które doradzają księdzu biskupowi na jego wyraźną prośbę. Synodalny, czyli wspólny sposób rozwiązywania problemów w Kościele. W czasie obrad synodu reprezentacja wiernych będzie niezwykle szeroka. W każdej parafii powstanie zespół synodalny, który będzie opiniował projekty dokumentów synodalnych oraz zbierał propozycje i wnioski wszystkich wiernych z parafii. Na tym etapie w pracę synodu włączonych będzie kilka tysięcy osób. Szczegóły przygotowań i obrad synodu określają Kodeks Prawa Kanonicznego i regulamin pierwszego synodu diecezji gliwickiej. Obchody 25-lecia naszej diecezji oraz ogłoszenie rozpoczęcia synodu zainauguruje uroczysta msza święta w gliwickiej katedrze, którą transmitować będzie nasza telewizja. Początek transmisji o godzinie 10:30. Serdecznie zapraszamy.
Jutro uroczystości jubileuszu 25-lecia diecezji gliwickiej w Kościele Katedralnym. Jak to będzie dokładnie jutro wyglądało?
Przede wszystkim co do rocznicy będzie odprawiona msza święta pod przewodnictwem arcybiskupa Wiktora Skworca. Homilię wygłosi nasz biskup gliwicki Jan Kopiec. Pod koniec tej mszy, jako dziękczynienie, też jako owoc tych 25 lat diecezji, ksiądz biskup uroczyście zainauguruje pierwszy synod diecezji gliwickiej.
Jak wyglądają prace synodu?
Składają się z różnych etapów. Ten pierwszy to praca w małych grupach. Na każdej parafii zostanie powołany zespół synodalny złożony z osób należących do parafii. Zostaną powołane także komisje tematyczne, które będą rozmawiały na tematy im przeznaczone, którymi się zajmują jako te grupy tematyczne. A następny etap to już jest To są zebrania komisji plenarnej, które będą pracowały nad ostatecznymi rozwiązaniami, ostatecznym wyglądem też dokumentów, które później zostaną wprowadzone w diecezji.
Czyli rozumiem, że zwyczajni wierni, nie tylko księża, mogą wziąć w jakiś sposób udział w tym synodzie.
Od pewnego czasu już biorą. Zaczęło się wszystko już kilka miesięcy temu, kiedy była możliwość wypowiedzenia się na tematy, jakie powinny zostać poruszone na synodzie. Każdy mógł zgłosić swoje propozycje tematów. Była dostępna na stronie internetowej synodu ankieta, w której każdy mógł wziąć udział, także właśnie nie tylko księża, nie tylko osoby duchowne, ale każdy wierny diecezji.
Ile czasu trwa synod?
Jest to czas otwarty. U nas w diecezji planujemy, że będzie to tak minimum 1,5 roku.
W sobotę 25 marca na terenie Zespołu Szkół Specjalnych imieniem Janusza Korczaka w Wójtowej Wsi odbędzie się impreza integrująca osoby niepełnosprawne i ich rodziny. Będą bezpłatne porady lekarskie, warsztaty i marsze Nordic Walking. Biała Sobota dla niepełnosprawnych i ich rodzin rozpocznie się o godzinie 10. Uczestnicy będą mieli możliwość wykonania bezpłatnych badań pirometrii, ciśnienia krwi, dokonania przeglądu jamy ustnej, skorzystania z masaży, zasięgnięcia porad prawników. Będzie można także oddać krew w ambulansie Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa i dowiedzieć się czegoś więcej na temat idei honorowego dawstwa krwi podczas prelekcji. Organizatorem wydarzenia jest Stowarzyszenie Podajmy Sobie Ręce i Zespół Szkół Specjalnych imieniem Janusza Korczaka. Biała Sobota dla niepełnosprawnych i ich rodzin jest objęta honorowym patronatem prezydenta miasta Gliwice.
Jest to inicjatywa naszej szkoły, ale także Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych Podajmy Sobie Ręce i właśnie we współpracy z tym stowarzyszeniem podjęliśmy taką decyzję, żeby pomóc właśnie osobom niepełnosprawnym mieszkającym w naszej gminie w dostępie do specjalistów. Zapraszamy mieszkańców Gliwic, żeby mogli skorzystać z porad różnych specjalistów w dziedzinie medycyny, ale także i tak ogólnie można powiedzieć zdrowego życia. Oczywiście impreza jest skierowana dla osób niepełnosprawnych, ale żeby podnieść świadomość tych osób, żeby im pomóc ewentualnie w trudnych sytuacjach, kiedy mają utrudniony dostęp do specjalistów. Oprócz specjalistów w zakresie medycyny, czyli lekarzy, pediatrów, psychiatrów, będą także dietetycy, będą także specjaliści naszych tutaj gliwickich instytucji, które zajmują się na co dzień pomocą osobom niepełnosprawnym. Będą to przedstawiciele naszego Ośrodka Pomocy Społecznej, naszego Urzędu Pracy, no i także wielu innych instytucji.
Większość osób kojarzy frisbee z psami lub rekreacyjnym rzucaniem w parku, lecz Ultimate to sport w 100% drużynowy. W naszym mieście właśnie zawiązuje się pierwsza grupa trenująca tę dyscyplinę. Co ciekawe, w tym sporcie nie ma sędziów. Zawodnicy sami rozstrzygają sporne sytuacje w oparciu o zasady fair play. W Polsce pierwsze drużyny zaczęły powstawać kilkanaście lat temu. Teraz przyszedł czas na Gliwice. Jeżeli lubisz biegać i skakać, chcesz spróbować czegoś nowego, koniecznie dołącz do grupy Ultimate Frisbee Gliwice na Facebooku. Tam podawane są szczegóły dotyczące treningów. Nie jest wymagany żaden profesjonalny sprzęt, nie ma także opłaty wpisowej. Wczoraj przed południem podczas kontroli drogowej przy ulicy Rybnickiej policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego zatrzymali 53-letniego mieszkańca Gliwic, który kierował Oplem Astrą. Gliwiczanin miał pecha. Podczas rutynowej kontroli wyszło na jaw, że nie powinien w ogóle zasiadać za kierownicą. Z powodów zdrowotnych cofnięto mu bowiem uprawnienia do kierowania. Mężczyźnie grożą nawet 2 lata więzienia. To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Pełna oferta programowa Telewizji Imperium dostępna jest w sieciach światłowodowych Imperium Telecom oraz na stronie tvimperium.pl. Najświeższe informacje i komentarze dostępne są na naszych portalach społecznościowych. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody, a kolejne wiadomości już w poniedziałek o stałej porze.